Cześć, jestem Szymon, przed wami główny temat Offbeat Podcast, a ze mną Amadi.
Siema, główny temat pierwszego odcinka trzeciego sezonu Offbeat Podcast.
Dokładnie tak. A i trzeciej części, jeżeli tak już używamy trójek. No więc zapraszam do posłuchania. I słuchajcie, moi drodzy, bierzemy się za temat odcinka, temat podcastu i temat dzisiejszy, który poruszymy. To będą migracje muzyków. Brzmi to trochę komicznie, ale chodzi mi tutaj o to, że często się zdarza tak, że zmieniają nam się gusta i przestajemy robić to, co robimy i robimy coś nowego, albo po prostu eksperymentujemy z innym brzmieniem. Jakby nie wiem, to, jakby to dobrze inaczej zarysować, ale podam to może na przykładzie, będzie najprościej. Nie wiem, czy kto z was kojarzy Fisza, jeszcze nie za czasów Fisz Emade Tworzywo, tylko dużo wcześniej, kiedy tworzył mocno rapowe rzeczy, wydawał w Asfalcie i tak naprawdę był raperem z krwi i kości. Aktualnie no nie można powiedzieć, że jest raperem. Bardzo chciałem przemycić jego najnowszą płytę do podcastu. Amadi mi napisał, ale to nie jest rap. Nie, nie, nie słyszę tam rapu, nie, nie przechodzi przez weryfikację Amadeusza i nie wchodzi do Offbeat Podcast. Oczywiście tak jak Amadeusz zażądał, tak się stało. I mogę powiedzieć, że żałuję, bo album bardzo zmotywował mnie do przekmin właśnie na temat tego, jak bardzo to się zmienia, że po prostu jak bardzo ludzie lubią eksperymentować. No i powiedz mi tak, bo nową płytę Fisza odsłuchałeś. Oczywiście Fisz Emade Tworzywo, żeby tutaj wszystko było co do nazwy. I <clears throat> powiedz mi, jak w ogóle się zapatrujesz na takie zmiany styli i takie migracje?
Znaczy w ogóle Fisz to chyba dawno, oni się w ogóle właśnie w miarę wcześnie, znaczy w miarę wcześnie, już któraś tam płyta z kolei, która nie jest jakoś tak rapowa.
Tak. To jest jedna z kolei.
I cały ten projekt właśnie. I znaczy ja w ogóle to propsuję. Ja byłem na koncercie Fisz Emade Tworzywo i ogólnie propsuję tą muzykę, tylko właśnie się śmiałem do ciebie, mówiłem, że to wiesz, że tak ciężko mi będzie gadać o tym w podcaście, jeżeli mam gadać o gatunku muzyki, na którym się nie znam, bo tam wiesz, nie znam się na śpiewaniu, nie znam się za bardzo na instrumentach i takich tam rzeczach. Ale w ogóle propsuję to i mi się mega podobają takie, wiesz, takie zmiany klimatów rozwojowe, że tak się jak się śmiałem dzisiaj o Adasiu Cichym, że niech Adaś z takim śpiewem, z takim głosem idzie w pop. Mi się tam podoba, bo myślę, że rap to może być powiedzmy przystanek, a można iść jeszcze dalej, bo no nie oszukujmy się, rap nie jest jakimiś wyżynami muzykalności. Jeżeli ktoś się czuje jakoś bardziej melodyjny, czy wokalnie dobry, to niech idzie i się czuje w tym popie, czy w czymś R&B, czy takich rzeczach, to niech idzie w takie rzeczy. I tak samo jak pisałem kiedyś recenzję albumu Timin Kid Wampiry, to w ostatnim akapicie tej recenzji napisałem coś w stylu, że życzę Kidowi albo chciałbym usłyszeć od Kida płytę typowo brzmieniowo R&B, że solową płytę w brzmieniach R&B, oceniając po jego wokalu, że ma takie umiejętności. No i co się stało? Kid zmienia ksywę na Lav i wydaje w Sony Music chyba, jak dobrze kojarzę, i wypuszcza materiał taki właśnie popowo R&B pod tytułem Linia Nocna. I właśnie śmiałem się nawet do Patryka, że no co ja mogę powiedzieć, no dziękuję, że <laughs> wysłuchałeś mojej prośby z recenzji z kilku sprzed roku, czy coś takiego. No więc ja szanuję takie zmiany, właśnie jak teraz wspomniałem o Kidzie, czyli tak zwanym teraz Lav, czy właśnie, no i tak samo jak właśnie Fisz i Mady, którzy mają muzykalnego ojca i zmienili bardziej pójście, takie młodzieńcze rapowanie swoje, taką dojrzalszą muzykę, jak już dojrzewali. I mi się to podoba. Ja tam kumam ten lot i ja to będę zawsze propsował. Nie będę jakąś zamkniętą głową, która będzie hejtowała to, że poszedł w coś innego.
No, ale też trzeba zauważyć, że są ludzie, którzy idą do rapu i z takich bardzo ciekawych i chyba naszych ulubionych migracji, no to trzeba powiedzieć o Prosecco, który no, wraz z Sielską tworzył takie brzmienia około reggae, takie mocno melodyjne, a tutaj jak wchodzi w rap, no to dalej słychać, że ma talent, ale znaczy, że ma talent muzyczny, że dalej jest bardzo umuzyczniony, ale potrafi zarapować bardzo ciekawie. I tak naprawdę powiem ci, że tutaj bym chciał zapytać słuchaczy, czy mają jakichś takich ludzi, którzy przeszli do rapu z innych stylistyk, bo poza Prosecco chyba nie ma takich tak stricte raperów, którzy tak migrowali w Polsce. Tam słyszałem o tym, że Tede był wcześniej punkiem, ale no czy ja wiem, czy można to tak, wiesz, tak pokazać, no bo to, że ktoś był subkulturowo kimś innym, no to można było powiedzieć o Szpaku, że słuchał wcześniej innej muzyki, ale to tak nie za bardzo, więc czekam na jakieś odpowiedzi, ale co do muzyków, którzy bardzo dobrze, że pozmieniali, no to sorry, ja muszę to powiedzieć, ale niesamowicie się cieszę, że Miuosh przestał być takim raperem na papierze i przyszedł w, powiedzmy, bardziej popowe brzmienia, bo on naprawdę niesamowitą robotę robił w Nosprze, niesamowitą robotę robił z Jimkiem, niesamowitą robotę robił ze Smolikiem, ale jak ja nienawidzę jego rapu, to ja nawet nie potrafię tego inaczej po prostu określić i po prostu nie trawię, nie mogę tego słuchać i po prostu bardzo się cieszyłem, że przestał rapować, żeby mógł dalej robić tak cudowne rzeczy, ale nie pod banderą rapu, bo po prostu no nie, to nie było nigdy fajne.
No.
I z takich ludzi, no No to jest straszny dysonans, jeżeli o to chodzi. I nie wiem, no na pewno też warto wspomnieć o Luku, który dalej rapuje, ale robi teraz bardziej takie orkiestrowe brzmienia. Na gali Empiku kombinował z jakąś taką orkiestrą czy coś takiego. Naprawdę to bardzo, bardzo ciekawie brzmiało. I nie wiem, czy ty masz jakichś takich jeszcze swoich ulubieńców, co zmieniali swoją banderę muzyczną.
Kurczę, znaczy teraz właśnie, wiesz, właśnie mi teraz tak świeży temat strasznie z tym Kidem miałem, ale zaraz sobie przypomnę z innymi, bo na pewno jeszcze jacyś są, które mi się...
No na pewno trzeba spojrzeć na to, że Puff Beats z takich płyt producenckich stricte z raperami przeszedł na płyty producenckie bardziej muzyczne, co też jest ciekawe, bo na tej najnowszej chyba płycie Puff Beatsa w ogóle nie było raperów. Na pewno Smolasty z producenta rapowego stał się...
Tak, właśnie, bo ogólnie Smolasty nawet był raperem pod inną ksywą. Pewnie Smoła wtedy miał ksywę, nie mam pojęcia, ale opowiadał kiedyś w jakimś wywiadzie, że Smolasty da się znaleźć jego jakieś rapy pod jakąś inną ksywą.
No i tak naprawdę w tym R&B się zdecydowanie ciekawie odnajduje i zapytaliśmy na Sajko o takie właśnie zmiany i ktoś wspomniał o Buce. No i niestety tutaj zamuła wleciała, ale faktycznie Buka zmieniał swoją styl i zapowiedział.
Zapowiedział, że coś tam działa rockowo bardziej.
Dokładnie.
Więc, ale robiliśmy research w Google we wszystkim i okazuje się, że nie namierzyliśmy żadnej publikacji muzycznej jego, jeżeli chodzi o te nowe klimaty.
No. South Blunt System z muzyków przerodził się na ludzi poszukiwanych przez policję. XD. Znaczy, kurde, teraz powiem wam tak, że chciałbym to jakoś potwierdzić, ale jak nic pamiętam, że było bardzo podobne zdjęcie typa poszukiwanego listem gończym i dość sporo osób mówiło, że to jest właśnie koleś z South Blunt System, więc też dziwne akcje się działy z ludźmi. No i tak naprawdę z Polski jakby to też jest trochę problem raperów, że jesteśmy dość hermetycznym jakby środowiskiem. No bo patrz, jak chce wyjść jakiś youtuber, to nie jesteś raperem. Jak chce wyjść jakiś muzyk, to też takie są opory, co nie? Jak wiesz, jak... Co nie jest może do końca fajne, ale rozumiem, takie trochę, wiesz, obrona swoich wartości. Trochę dla mnie to jest słabe. Właśnie chciałbym więcej takich migracji. Chciałbym na przykład, wiesz, zobaczyć raperów, którzy widać, że są gdzieś muzycznie bardziej uzdolnieni, żeby bardziej kombinowali z innymi brzmieniami. Ty też pewnie z tego, co mówisz zawsze. No ale tak naprawdę co można więcej powiedzieć o właśnie takich kombinacjach? Jest tego dość mało w polskim rapie. No, oby tego było więcej. I chyba na dzisiaj będziemy kończyć, nie sądzisz, Amadi? Bo to już naprawdę pogadaliśmy sobie dużo, podyskutowaliśmy. Mam nadzieję, że trzyczęściowy podcast na YouTubie wam się spodobał. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie odsłuchać całości, to ona jest dostępna w dzień premiery filmów. W dzień premiery odcinka o singlach jest dostęp cały na Spotify i na Apple Podcast oraz na Anchorze. A my się będziemy żegnać. Pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach. Nie wiem, co tam jeszcze się robi. Znaczy wiem, ale nie chce mi się o tym mówić. Ze mną był niesamowity Amadi.
Dziękuję, cześć, fajnie było pogadać.
Dokładnie tak. Mam nadzieję, że nasz eksperyment wam się spodobał i do usłyszenia za niedługo. Możemy zaspoilerować i zatizować, że szykuje się rozmowa z niesamowitym kozakiem. Na razie.
<laughs> Siema, siema.